Siemano mordy, Marcinator i w dzisiejszym odcinku Jarek, gdzie jedziemy? Mamy dla was vloga, takiego luźnego. W ogóle stwierdziliśmy to tak, tak o.
Co się?
Jarek, a może pojedziemy do Czech za biegą fajerwerki? I kogo odwiedzimy?
Tak jest. Odwiedzimy prawdopodobnie Pyro Morawię na pewno.
I S R Pyro, proszę państwa, będzie ciekawy vlog, więc nie wiem, nie będziemy przedłużać.
Tak jest.
Jemy na razie, Jarek je śniadanko. Ja też jem śniadanko, nie wiem czy widać, widać, proszę państwa. I co, widzimy się na trasie do Czech, bo zaraz wyruszamy, tylko zjemy śniadanko i jedziemy w drogę, więc zapraszamy was serdecznie, zostawcie od razu suba, łapkę w górę, jakiś komentarz napiszcie.
Palimy gumę, jedziemy.
I co byście chcieli, żebyśmy załatwili w tej Pradze, Pradze, w Czechach?
W Czechach.
Jakie może Pyromoravian na biegu fajerwerki, S R Pyro? To się okaże, to się okaże, proszę państwa, więc widzimy się, yo!
Jakieś produkty?
Yy, aktualizacja. Aktualnie jesteśmy na trasie do Pyro Morawii, potem do S R Pyro. Yy, jesteśmy koło Częstochowy, stoimy w, jakby w minikorku. Jarku, nie?
Tak jest, siema.
I co? Bierzemy fajny towar.
Tak, dla was.
Dla was.
Dla widzów.
Tak, tak, tak. Taki ciekawy vlog, coś innego, nie tylko fajerwerki, testy, tylko vlogi. Moim zdaniem vlogi są fajne, dla was to są fajne. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę.
Tak zwane ciekawostki.
Już mówiłem, no i co? Potem z wami się jeszcze, yy, co z wami się zobaczymy dalej w dalszej części tego vloga.
No jak?
Mamy godzinę dziesiątą dwadzieścia dziewięć.
Ale jeszcze data.
Yo. Tak, widzimy się potem. Yo.
Luty. Papierosa
Yo, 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 przystanek Jarku, elo.
Siema.
Eee, co robimy?
Eee,
Idziemy na stację, zobaczcie, tutaj mamy stację, tak, taka fajna stacja.
jesteśmy blisko granicy z Czechami.
O, do Ostrawy jedziemy.
O, tak.
Idziemy coś zjeść szybko, jakiegoś hot doga, coś tego.
Tak, ja
No i będziemy kontynuować vloga, teraz z GoPro nagrywamy, więc no.
jestem struty, więc muszę się strutować.
Musimy coś zjeść, wbijamy na stację i no nie wiem.
Tak.
Yy, chyba tym razem widzimy się już w Czechach. Zapraszamy teraz na timelapsa.
I, i słuchajcie, jeżeli e, macie jakieś propozycje co do produktów Pyro Morawii i S R, S R Pyro, piszcie w komentarzu, no.
Eszkere. Co chciałeś powiedzieć? Piszcie w komentarzu. A my dla was załatwimy wszystko.
Tak.
Prawie wszystko. Yo. Siemano mordy, zobaczcie gdzie jesteśmy. Pyromoravia. Pyromoravia, wbijamy, wbijamy, zobaczyć co tam mają. Z jarentym, bez rentym. Tak szybko nagranie z GoPro, mam nadzieję, że będzie git. Może, ale timelapsa walniemy wam, więc... Jarek, Jarek, zobacz gdzie jesteśmy, nie?
Manko, jesteśmy w Pyro Morawii.
Idziemy nagrać timelapsa, chodź.
Tak jest.
Tam lights.
U, ej, pana to. Telewara.
Dalowka.
X D.
Oryginalna. Browarana. O, to są te fajne te. R G D. Dymy.
Proszę Państwa, zobaczcie, gdzie teraz dojeżdżamy. Jedziemy do Panta Pyrotechnik! Jeszcze chyba nikt tu nie był z polskiego YouTube'a. A ja jestem jako pierwszy z maniakiem Piro. Elo maniak.
Nie ma.
Elo maniak.
Mua.
Pijaku.
Ja jestem trzeźwy.
Aha. No jedziemy, jedziemy. Pokażę wam, jak to wygląda.
Już.
Siemano mordy, jesteśmy... I gdzie? Gdzie, gdzie? Panta Pyrotechnik. Idziemy do środka, zobaczymy, jak to wygląda. Yo.
Czecha.
W Czechach.
Uuu. Mm.
Jedynka, no.
Jedynka.
Nie widać.
Wiesz, że od nich bezpośrednio?
Nie.
Z kogoś?
No proszę.
Pantę?
Dzień dobry. My przyjechaliśmy na zakupy.
Marcinator i spółka.
Z Polski. A do Panty.
Idziesz. Idziemy.
Ma? Ojejku, jejku.
Jarek, co powiesz? Byliśmy u Panty teraz.
Tak. Gadaliśmy z szefem wszystkich szefów
Panty?
i bardzo miło nas ugościli.
Chodź tu, Jaro.
Także jak będzie,
Ej, chodź tam być sobie wyjdzie może. A, tu sobie tak sobie, no.
Ta, no.
To sobie zapalę jeszcze.
Dobra.
będziecie mieli okazję, to wbijajcie do Czech, do Panty tutaj.
A my jako pierwsi odwiedziliśmy
I, za, i co zauważyliśmy, że mają...
bardzo fajną...
Tak, tak, ale nie chodzi mi o produkty, że nie ma takich, co u nas są w Polsce.
Tak, są inne.
I będziemy dla was je testować.
Oczywiście, że tak.
Tak.
Fajnie sobie tam dogadaliśmy i... Co? Już chyba kończymy tego vloga? Czy...
Nie wiem, chyba nie.
Nie wiem.
Zobaczymy. Jak coś, to jeszcze się z wami pożegnamy najwyżej później.
Dokładnie tak.
Yy, I co chciałem powiedzieć? No, że pan tam ma fajne produkty.
Tak, fajne ma.
A gdzie pojechał boss?
Co on robi?
Nie wiem.
Zostawił nas. A dobra, czeka nas. Idziemy.
Dobra.
Uciekamy do samochodu.
Yy, to do zobaczenia.
No i widzimy się potem, do zobaczenia tak. Ale było naprawdę fajnie. Zresztą widzieliście przed chwilą przebitkę tam, yy, jaki towar, jak tam towar wygląda i w ogóle.
Pyromoravia też super.
Tak, więc naprawdę superowy wyjazd z biegu fajerwerki. Link w opisie. No i co? Widzimy się potem. Yo! Yy, w ogóle mordeczki, witamy was teraz jakby w podsumowaniu tego vloga, bo zapomnieliśmy wam, znaczy w sumie widzieliście na miniaturce, co kupiliśmy mniej więcej. Nie wiem, czy będzie nas dobrze widać. Siema Jarek, tutaj przywitaj się.
Cześć.
E, pokażę wam szybko, co kupiliśmy w Pyromoravii i potem wam powiemy ogólnie, po co byliśmy w Czechach. Szybko i będziemy kończyć tego vloga.
Ogólnie nie było wszystkiego, całego towaru wystawionego w sklepie, bo mają remont.
Dokładnie tak. No ale e, gadaliśmy tam z szefem i w ogóle i te rakiety mieliśmy do przetestowania różne, ale to będziecie widzieć po prostu testy. No zobaczcie, takie, nikt ich nie testował jeszcze.
Zajebiste są.
One są pojedynczo sprzedawane i zobaczymy, czy jest coś naprawdę fajnego, godnego zakupu. Tutaj taki fajny zestaw, też będzie test oczywiście na kanale, taki wiecie, z pirobajerami po prostu.
Tak.
Oczywiście nie może, nie mogło zabraknąć petard.
Yy, petardy Megatron i Black Death.
D. No, nowe wersje już oczywiście.
Tak, i wiecie, małe wyrzutnie te od Pyromoravii. szesnastostrzałowe, każdemu znane praktycznie.
Tak, wzięliśmy całą serię.
Yy, wzięliśmy całą serię.
No i oczywiście
Yy, to nie są takie same jak to jest Day, a to jest Night, nie? Te orły i dymy nowe na zawleczkę. Zobaczymy, jak się będą sprawować testy i no.
no mamy wszystkie, wszystkie, wszystkie typy kolorów.
Tak, i może kiedyś te produkty pojawią się na biegu fajerwerki. Oczywiście link macie w opisie.
Tak jest.
Wpadajcie. No i co?
I do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Tak.
Trzymajcie się.
Yy, czekaj, trzeba podsumować vloga.
Aha, vlog zajebisty.
Yy, no, pojechaliśmy do Czech. Ogólnie byśmy u, jak widzieliście, Panta Pyrotechnik oraz Pyromoravii z...
Tak. W Paci nie udało nam się zakupić produktów, bo
Nie, bo nie mieli sklepu, mieli jakiś tam remont, coś tego, ale no, pogadaliśmy sobie. Yy, ogólnie pojechaliśmy po to, żeby, no, yy, zwiedzić i tak, i, chce, i chcielibyśmy, żeby te niektóre produkty z, od tych importerów pojawiły się na biegu fajerwerki, żebyście mieli większy wybór, ale to zobaczymy, jak to będzie, wiecie o co chodzi.
no, zwiedzić. Tak.
Najpierw trzeba przetestować i w ogóle to też wszystko kosztuje, jak w domu nic nie, nie ma za darmo.
Marzenie się spełniło, bo w sumie
A chcieliśmy pojechać do Pyromoravii, tak, i fajnie, super.
zabrał nas biegun.
I no, taki vlog, coś innego też na kanale, żeby było. Jeżeli się podoba, oczywiście łapka w górę. Wszystkie linki macie w opisie, subik, dzwoneczek.
Tak.
Suba macie tutaj na jego czole, klikajcie.
Tak.
I <laughs> no, to do następnego.
Odcinka. Yo.
Tak, dokładnie tak. Trzymajcie się. Strzała.
Wybierz.